Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że niektórzy ludzie wchodzą w twoje życie tylko po to, aby je zburzyć? Że oddajesz im swoje najcenniejsze lata, a w zamian dostajesz wyłącznie ból? Siedzisz dziś i myślisz o tej jednej osobie, tej, która zabrała ci tyle energii, tyle czasu, tyle nadziei, a ty wciąż nie rozumiesz, dlaczego tak się stało. Może to był ktoś, kto zawsze wiedział, co powiedzieć, żeby cię zadowolić. Może ktoś, kto miał problemy większe od twoich. A może ktoś, kto pojawiał się, gdy go potrzebowałeś, lecz znikał, kiedy to ty potrzebowałeś jego. Dzisiaj poznasz prawdę, która może zaboleć, lecz jednocześnie cię uwolni. Prawdę o tym, dlaczego przyciągasz niewłaściwych ludzi i dlaczego oni zawsze wiedzą, jak cię odnaleźć. Jestem tutaj, żeby ci pokazać, jak przestać być ofiarą własnej dobroci. Zostań do końca, bo to, co usłyszysz, może odmienić twoje życie na zawsze. A jeśli poczujesz, że mówię właśnie o tobie, zostaw łapkę w górę. Pokażesz mi w ten sposób, że jesteś gotów na zmianę. Marek Aureliusz siedział w namiocie na granicy imperium i pisał do siebie. Nie pisał dla sławy ani dla pieniędzy. Pisał, bo odkrył coś, czego wielu ludzi do dziś nie rozumie, że najtrudniejsza wojna nie jest ta z barbarzyńcami za murami. Najtrudniejsza wojna jest ta z ludźmi, którzy udają twoich przyjaciół. Ten człowiek, który rządził połową świata i mógł mieć wszystko, zrozumiał jedną prostą prawdę. Jeśli nie nauczysz się rozpoznawać złych ludzi, będą rządzić twoim życiem. Jeśli nie nauczysz się ich unikać, staniesz się ich niewolnikiem. Ale zaczekaj. Zanim powiem ci, jak to zrobić, muszę cię nauczyć czegoś, co może okazać się bolesne. Nie jesteś ofiarą złych ludzi. Jesteś ich współtwórcą. Tak, dobrze słyszysz. Każdy toksyczny człowiek w twoim życiu jest tam, bo sam pozwoliłeś mu wejść. Każdy manipulant, każdy narcyz, każdy energetyczny wampir otrzymał od ciebie przyzwolenie, by cię niszczyć. Ale dlaczego tak się dzieje? Dlaczego dobrzy ludzie przyciągają złych niczym magnes? Marek Aureliusz miał na to odpowiedź. Większość ludzi żyje w iluzji. W iluzji, że wszyscy są z natury dobrzy. W iluzji, że każdy zasługuje na drugą szansę. W iluzji, że jeśli będziesz wystarczająco miły, oni się zmienią. To twoja pierwsza lekcja. Przestań wierzyć, że możesz kogoś zmienić. Przestań wierzyć, że twoja miłość jest tak silna, iż przemieni diabła w anioła. Seneka, inny stoicki filozof, myślał podobnie.
Uważał, że człowiek mądry potrafi odróżnić przyjaciela od wroga. Nie chodzi o to, by szukać wrogów, lecz o to, by rozpoznawać tych, którzy udają przyjaciół. Seneka nauczał, że najgorsi nie są ci, którzy cię nienawidzą. Najgorsi są ci, którzy kochają cię tylko wtedy, gdy jest im to na rękę. Znasz takich ludzi. Są przy tobie, gdy masz pieniądze. Znikają, gdy masz problemy. Pamiętają o twoich urodzinach, lecz zapominają, gdy potrzebujesz pomocy. Oni niekoniecznie są źli z natury. Często są po prostu słabi, a słabi ludzie zawsze będą ściągać w dół tych, którzy są silniejsi. Ale jest jeszcze gorzej. Zły człowiek to nie tylko ten, który cię krzywdzi. To także ten, który sprawia, że przestajesz być sobą. Zaczynasz wątpić w swoje wartości i myśleć, że problem leży w tobie. Marek Aureliusz wiedział, że istnieją ludzie zdolni zniszczyć cię bez jednego złego słowa. Manipulują cię tak subtelnie, że nie zauważysz, kiedy tracisz samego siebie. To są najniebezpieczniejsi. Ci, którzy zawsze mają rację, zawsze są ofiarami i zawsze sprawią, że to ty poczujesz się winny. Jak ich rozpoznać? Po pierwsze, obserwuj. Zły człowiek mówi więcej o innych niż o sobie. Ciągle kogoś obwinia i wciąż wspomina, kto go skrzywdził. Po drugie, spójrz na ich relacje z czasem. Zły człowiek nagminnie się spóźnia, ma ważniejsze sprawy i rzadko znajduje dla ciebie czas. Po trzecie, oceń ich stosunek do prawdy. Zły człowiek nie kłamie wprost, przemilcza fakty, podaje połowę historii, pozostawia cię z fragmentami układanki, lecz nigdy z całym obrazem. Epiktet patrzył na to inaczej. Ten filozof, który był niewolnikiem, wierzył, że każdy ma potencjał zmiany i że nawet najgorszy czyn wynika z niewiedzy, nie z natury. Być może miał rację. Może każdy zły człowiek to zagubione dziecko, które nie nauczyło się kochać. Może każdy manipulant to ktoś, kto panicznie boi się odrzucenia. Ale czy to oznacza, że powinieneś ich ratować i poświęcać własne życie, by ich naprawić? Marek Aureliusz odpowiedziałby inaczej. Twoim zadaniem nie jest ratować wszystkich. Twoim zadaniem jest być najlepszą wersją siebie, żyć w zgodzie ze swoimi wartościami i nie pozwalać innym ciągnąć cię w dół. To nie okrucieństwo, lecz mądrość, miłość do siebie, która pozwala kochać innych w zdrowy sposób. Jak więc przestać tracić czas na złych ludzi? Po pierwsze, zrozum, że nie jesteś tu po to, by wszystkich uszczęśliwiać. Nie po to, by być zawsze miły. Jesteś tu, by być prawdziwy. Po drugie, zaakceptuj, że niektórzy nie chcą się zmienić, że są ludzie zadowoleni ze swojego cierpienia, wolący rolę ofiary od roli bohatera własnego życia. Po trzecie, Postaw granice. Naucz się mówić nie, chronić swoją energię i wybierać tych, którzy dodają ci skrzydeł, zamiast je podcinać. Jak wdrożyć to w praktyce? Marek Aureliusz radził: obserwuj ludzi nie po tym, co mówią, lecz po tym, co robią. Nie po tym, za kogo się podają, lecz po tym, jak postępują, gdy nikt nie patrzy. Seneka dodałby, że prawdziwym sprawdzianem przyjaźni jest kryzys. Dopiero na dnie widać, kto naprawdę cię kocha. Brzmi prosto w teorii, lecz trudniej w praktyce. Źli ludzie nie wchodzą z tabliczką na szyi. Wchodzą z uśmiechem, komplementami i obietnicami, z tym, czego najbardziej pragniesz. Znają twoje słabe punkty lepiej niż ty. Wiedzą, jak cię dotknąć i co powiedzieć, byś poczuł się wyjątkowy. To jest pułapka. Każdy nosi w sobie czarną dziurę. Brak miłości, akceptacji, pewności, a źli ludzie doskonale czują, gdzie ona jest i udają, że ją wypełnią. W rzeczywistości tylko ją powiększają. Marek Aureliusz napisał coś zaskakującego. Uważał, że prawdziwe zagrożenie nie leży w otwartej wrogości, lecz w pozornym wsparciu, które osłabia ducha. Nie ten szkodzi najbardziej, kto atakuje, ale ten, kto cię zwodzi. Mówiąc, że nie musisz się zmieniać, że jesteś już wystarczająco dobry, choć w rzeczywistości oddala cię tym od cnoty i rozwoju. Rozwój wymaga bólu, konfrontacji z prawdą i wyjścia ze strefy komfortu. A źli ludzie będą trzymać cię w wygodzie, gadać to, co chcesz usłyszeć i wzmacniać twoje najgorsze nawyki. Nie mówię ci, byś stał się nieufny. Nie mówię, byś zamknął się w sobie, czy nie wpuszczał nikogo do serca. Mówię, byś był mądry, obserwował, słuchał tego, co ludzie mówią i jeszcze uważniej tego, czego nie mówią. Są ludzie, którzy zasługują na twój czas. Ludzie, którzy zasługują na twoją miłość i energię. Ci, którzy mówią prawdę, nawet gdy boli. Są przy tobie, gdy jest ciężko. Inspirują cię do wzrastania. To ludzie, którzy nie potrzebują cię, by być szczęśliwi, lecz wybierają cię, bo chcą dzielić z tobą swoje szczęście. Kluczowa różnica. Ci, którzy cię potrzebują, będą cię niszczyć. Ci, którzy cię wybierają, będą cię budować. Potrzebujący będą obwiniać cię za swoje problemy. Wybierający wezmą odpowiedzialność za własne życie. Potrzebujący osadzą cię w przeszłości. Wybierający pociągną ku przyszłości. Jak więc ostatecznie przestać tracić czas na złych ludzi?
Zacznij od siebie. Zapytaj, dlaczego ich przyciągasz. Zrozum, czego szukasz w innych. Może pragniesz akceptacji, bo nie akceptujesz siebie. Może szukasz miłości, bo sam siebie nie kochasz. Może potrzebujesz bezpieczeństwa, bo nie czujesz się bezpiecznie sam ze sobą. To jest klucz. Dopóki nie nauczysz się być szczęśliwy sam ze sobą, będziesz przyciągać tych, którzy cię niszczą. Dopóki nie pokochasz siebie, będziesz szukać miłości w niewłaściwych miejscach. Marek Aureliusz latami uczył się, jak być dobrym cesarzem, lecz najważniejszą lekcją było to, jak być dobrym dla siebie. I to twoja ostatnia lekcja. Nie pokochasz innych, dopóki nie pokochasz siebie. Nie uszanujesz innych, dopóki nie uszanujesz siebie. Nie zbudujesz zdrowych relacji, dopóki nie zbudujesz zdrowej relacji z samym sobą. Przestań szukać siebie w innych. Nie szukaj swojej wartości w ich oczach, ani sensu w ich aprobacie. Znajdź siebie w sobie, wartość w swoich działaniach, sens w swoim życiu. A wtedy wydarzy się coś magicznego. Źli ludzie przestaną cię fascynować i przyciągać, bo sam będziesz miał to, czego oni nie są w stanie ci dać. Spokój, siłę i miłość. Jeśli to o tobie, jeśli coś w tobie się poruszyło, nie zachowuj tego dla siebie. Podziel się tym z kimś, kto również potrzebuje tej lekcji. Czasem największa zmiana zaczyna się od jednego udostępnienia. Pamiętaj, masz tylko jedno życie. Nie marnuj go na ludzi, którzy na ciebie nie zasługują. Marek Aureliusz wiedział, że czasu nie da się kupić. Nie pozwól nikomu odebrać ci tego, co najcenniejsze.